Witam wszystkich, tu Smaczus i co? I nie spodziewaliście się filmiku tak wcześnie, he? Słuchajcie, tak ostatnio rozmyślałem, tak gadam o tym Warhammerze, gadam, ale nigdy nie rozmawiałem o najważniejszym, o najważniejszej postaci gościa, wokół którego kręci się tak naprawdę całe to uniwersum. O Imperatorze. Dzisiaj zamierzam to naprawić. Opowiem wam o Imperatorze. Od jego pochodzenia po wyniesienie na Złoty Tron. Zaczynajmy. Imperator. Ojciec, obrońca i Bóg ludzkości. Od dziesięciu tysiącleci siedzi na Złotym Tronie, jego ciało nie mogące już samodzielnie podtrzymać życia. Utrzymywane jest tylko dzięki poświęceniu niezliczonej liczby psioników, starożytnej technologii oraz jego niesamowitej siły woli. Wola ta rozciąga się na całe imperium, prowadzi lud przez karty tarota, tworzy nowych astropatów, a co najważniejsze, zasila astronomikan. Umówmy się, bez imperatora nie ma imperium, podróży przez osnowę i ochrony przed wieloma zagrożeniami. Musi żyć, dopóki ludzie nie rozwiną się jako psionicy na wystarczającym poziomie. No ale jak powstał imperator i skąd pochodzi? Więc jak mama imperatora i tata imperatora bardzo się kochali. Nie, nie, to nie tak. Znaczy nie do końca tak. Generalnie o pochodzeniu imperatora bardzo mało wiadomo. Urodził się około ośmiotysięcznego roku przed naszą erą w hetyckiej wiosce przy rzece Sakaria. To jest centralna Anatolia, północno-zachodnia Turcja. Ciekawostką jest to, że miejsce nie jest przypadkowe. Na hetyckich ruinach można znaleźć płaskorzeźby dwugłowego orła. Jak wiele państw czy imperiów w tamtych czasach używało tego symbolu, tak najwcześniej używało go prawdopodobnie Imperium Hetyckie, istniejące około siedemnasty do trzynastego wiek przed naszą erą. Ale odchodząc od lekcji historii, którą Games Workshop odrobiło na pięć, dusza imperatora powstała z dusz tysięcy protopsioników, czyli szamanów. Szamani byli najwcześniejszą formą psioników, istniejącą jeszcze jak ludzie prowadzili koczowniczy tryb życia. Po śmierci potrafili się oni reinkarnować, by dalej prowadzić lud. Jednak z czasem, jak ludzkość się osiedlała, zaczęły się pojawiać takie emocje jak chciwość, żądza władzy, przemoc i tak dalej. Tak w osnowie zaczęły pojawiać się demony, które odzwierciedlały te emocje. I one pożerały ludzkie dusze. Konkretnie tutaj w tym wypadku dusze szamanów, przez co coraz trudniej było się zreinkarnować. Wszyscy szamani zebrali się w jednym miejscu na najważniejszej debacie w historii ludzkości. Opracowali oni plan nowego człowieka, który będzie chronił ludzkość przed złymi siłami osnowy. Popełnili oni rytualne samobójstwo i jednocześnie spróbowali zreinkarnować się w jednym tym samym ciele. Gdzieś do roku dusze znalazły swojego nosiciela, nienarodzone jeszcze dziecko, które miało stać się najważniejszą osobą dla całej ludzkości.
Imperator zrozumiał, że ludzkość potrzebuje praw, potrzebuje jakiegoś przywódcy oraz dowiedział się o swojej przyszłości, kiedy był młody. Otóż jego ojciec został zamordowany przez jego wujka, w sensie przez wujka imperatora, a nie przez wujka ojca. I podczas pogrzebu imperator dostał wizji mordercy. Podszedł do niego i za pomocą wtedy jeszcze nieodkrytych mocy psionicznych zatrzymał jego serce, nie wykazując przy tym żadnych emocji. Po tej sytuacji opuścił wioskę. Poszedł w cień, czekał, obserwował i czasem wpływał na rozwój ludzkości. W ukryciu rozwijał swoje umiejętności psioniczne oraz rozumiał zagrożenie spoza naszego świata, siły chaosu. Kilka tysiącleci później, podczas Mrocznego Wieku Technologii, udał się na planetę Molech, gdzie była brama do wymiaru chaosu. Tam dobił paktu z bogami. Dadzą mu ogromną wiedzę, w tym tą potrzebną do późniejszego stworzenia prymarchów, a w zamian będzie rozsiewał wiarę w bóstwa chaosu po galaktyce. No, jak się domyślacie, swojej części umowy nie dotrzymał. W którymś momencie historii, pod pustynią w dzisiejszej Azji, znalazł urządzenie znane dziś jako Złoty Tron. Dzięki temu mógł odciąć ludzkość od osnowy poprzez budowę pańczego traktu. Jego najwyższym celem było poprowadzenie ludzkości do zostania psioniczną rasą, niezależną od sił osnowy, od sił chaosu, wchodząc na poziom, na jaki nie byli w stanie wejść Eldarzy. Imperator tak naprawdę pokazał się ludziom dopiero podczas epoki walk. Zaczął jako typowy watażka, przywódca jakiejś bandy próbującej zdobyć trochę władzy. Oczywiście wygrał wojnę zjednoczenia, głównie za pomocą jednostek jak wojownicy gromów, ale i nie tylko. Używał armii zwykłych ludzi, którzy mieli modyfikacje genetyczne. Wtedy też w trakcie tych wojen przyjął tytuł imperatora za sugestią jego dobrego przyjaciela Malkadora. Jednocząc Terę, chciał zacząć swój plan zjednoczenia ludzkości. To właśnie po wojnach zjednoczenia stworzył korpus Astropatów, do dziś łączących imperium. Stworzył Astronomican, upraszczający podróż przez osnowę. Jednak jego magnum opus było stworzenie nadludzkich wojowników, rozwinięcie pomysłu genetycznie modyfikowanej armii. Tak powstał projekt Prymarcha. Plan stworzenia dwudziestu wojowników, ustępujących tylko jemu w zdolnościach. Mieli oni stać się generałami jego armii. Jednak siły chaosu no, zrobiły swoje. Rozrzuciły synów imperatora po całej galaktyce. Więc plan trzeba było zmienić. Z materiału genetycznego prymarchów stworzył wojowników, sukcesorów wojowników gromu, Legiones Astartes, czyli znanych do dziś, ze zmianą ostatnimi czasami, kosmicznych Marines. Imperator poprowadził ich do spacyfikowania Luny, czyli naszego Księżyca, i później odbicia reszty Układu Słonecznego. Dogadał się również z Mechanicus na Marsie, co było bardzo kluczowe dla krucjaty. Oni przesyłali mu sprzęt, a ten pozwalał im kontynuować swój mały kult i zachować strukturę władzy.
Sojusz ten znany jest jako Traktat Olimpu. Tak przygotowany imperator rozpoczął Wielką Krucjatę. Siły nowo powstałego imperium na nowo odkrywały świat zamieszkany przez ludzi i pozbywały się zagrożenia ze strony obcych. Po drodze imperator odnajdował swoich zaginionych synów, którym potem dawał legiony z odpowiednim genoziarnem. Pierwszym synem, jakiego znalazł, był Horus, a reszta gdzieś tam na przestrzeni dekad się odnalazła. Około dwieście lat po rozpoczęciu imperator postanowił wrócić na Terrę. Horus został głównodowodzącym wojsk, imperator stworzył Radę Terry, ustanowił podatki i parę innych spraw administracyjnych. Potem udał się do swojego laboratorium pod imperialnym pałacem, pracując nad projektem pajęczego traktu. Jednak miał od tego też małą przerwę, gdzieś tam w trakcie swoich prac, w generalnym i bardzo krzywdzącym skrócie ustanowił edykt z Nikei. Ten zabraniał legionom Astartes używania kronikarzy, to jest psioników. Mieli oni być wcielani jako normalni Marines do legionu. Jednak, jak wiecie, kronikarze są normalnie używani w zakonach, więc z edyktu kiedyś się wycofano. Nie wiadomo dokładnie kiedy, jednak było to po herezji Horusa. Oddalenie się od krucjaty nie spodobało się naprawdę wielu osobom, w tym prymarchom. W ostatnich jej etapach ukochany syn, jakim był Horus, poddał się pokusom chaosu. Dowiedział się, że imperator będzie chciał osiągnąć status Boga, porzuci synów i swoje podstawowe przekonanie, że należy się pozbyć z ludzkiego życia bogów. I to na Horusie spoczęła rola ocalenia imperium. Przekabacił na swoją stronę połowę legionów, wiele regimentów armii, część mechanikus i inne osoby. Poprowadził ich w ogromnej wojnie domowej, najstraszniejszym konflikcie, jaki napotkał ludzkość, gdzie życie utraciło miliardy osób. O zdradzie Horusa chciał ostrzec imperatora Magnus, jednak wiadomość telepatyczna uszkodziła Złoty Tron i imperator wkurzony przez uszkodzenie, przez to, że złamał edykt z Nikei, kazał Rasowi przyprowadzić go w łańcuchach. Wiadomość jednak przechwycił Horus i zmienił ją na rozkaz zabicia, co ostatecznie wymusiło na tysiącu synów przyłączenie się do zdrajców. Przez całą resztę herezji imperator musiał siedzieć na Złotym Tronie. Magnus robił wyłom, przez który wylewały się demony. Jego wola powstrzymywała wyłom w pajęczym trakcie przed rozszerzaniem się i stworzeniem nowego oka terroru. Imperium zarządzali Malkador i Dorn. W tym czasie dowiedział się również z wizji astropaty, niejakiego Case Zuleina, jaki spotka go los. Po pięciu latach zmęczenie zaczęło się pokazywać na imperatorze, między innymi przez krwawienie z nosa.
Wyczuwając narodziny potężnego demona, musiał jednak zejść z tronu i zareagować. Kazał zebrać siostrom ciszy tysiąc psioników i poświęcić ich na Złotym Tronie, co pozwoliło na zasilanie go przez jeden dzień bez pomocy Imperatora. Ten dzięki temu mógł wspomóc imperialne siły walczące w pajęczym trakcie. Pokonał on hordę sił chaosu oraz uwięził tego demona w ciele Custodiana Ra Endymiona i kazał mu uciekać w głąb traktu. Po tej walce znowu musiał siedzieć na Złotym Tronie. Stwierdził, że ludzkość jest zgubiona. Horus zostanie zgładzony, ale ktoś inny zajmie jego miejsce. Imperium upadnie. Może po niecałym roku, może i za dziesięć tysięcy lat. Pierwszy raz imperator nie wiedział, co ma robić. Gdzieś w tym czasie przekazał on wiedzę Koraksowi, jak stworzyć nowych Astartes, by mógł odbudować swój legion. Spotkał się również z wędrownymi rycerzami, dziewięcioma Marines wybranych przez Malkadora. Mieli oni stworzyć nową siłę, jednostkę do walki z tym, co niematerialne, by ludzkość mogła przetrwać. Zostali oni przeteleportowani na Tytana, księżyc Saturna, gdzie założyli zakon Szarych Rycerzy. Jakby jeszcze ten cały zwierzyniec na zewnątrz mi się nie wpieprzył w nagranie, byłoby fajnie. No ale mniejsza. Ostatnie chwile życia imperatora były podczas walki o Terrę. Horus opuścił tarczę swojego statku, zapraszając go na ostatni pojedynek. Mimo że jest on najpotężniejszą osobą, jaka istniała, to jednak zdradziecki syn dostał błogosławieństwo bogów chaosu oraz tą samą wiedzę, co imperator na planecie Molech. Imperator mocno oberwał. Horus zniszczył jego pancerz, połamał żebra, spalił włosy, zniszczył jego lewe oko, wyrwał prawą rękę oraz złamał kręgosłup na swoim kolanie. W tym momencie, jak już imperator leżał tak poturbowany, wszedł samotny Custodian lub gwardzista o imieniu Olanus Pius. Imperium jest tutaj sprzeczne, ale generalnie żołnierz natychmiast stanął między Horusem a imperatorem. Z wojownika nic nie zostało, powiedzmy sobie szczerze, ale to poświęcenie dało imperatorowi szansę. Mimo żalu przez stratę ulubionego syna, imperator swoją mocą zabił Horusa oraz zniszczył jego duszę, dlatego bogowie chaosu nie mogą go dzisiaj ożywić. Jednak akt ten prawie zabił samego imperatora. Znalazł go Dorn, który od razu dostał instrukcję, która miała przerobić złoty tron na maszynę, która podtrzyma jego życie. A resztę historii już znacie. Imperator od dziesięciu tysięcy lat siedzi podpięty do złotego tronu. Jego wola jest silniejsza od okaleczonego ciała. Wykonywana jest ona przez lordów Terry, kult regulowany przez eklezjarchów, prawo pilnowane przez Arbites. Jego ciało strzeżone jest przez Custodes, a ludzie, chronieni przed złem galaktyki, w tym często przed samymi sobą, przez Inkwizycję. Imperator żyje tylko i wyłącznie dzięki starannie konserwowanej maszynie i poświęceniu tysięcy psioników dziennie. Jak długo jego ciało będzie podtrzymywane, tak jego wola będzie wypełniana.
Wytrzymuje on tylko dzięki swojej sile woli, bo wie, że jego śmierć doprowadzi Imperium i całą ludzkość do zagłady. Bo to przecież on zasila Astronomican i prowadzi ludzi za pomocą tarota. Imperator wciąż komunikuje się z ludźmi. W trzydziestym szóstym milenium Alicia Dominika dostała objawienie i zakończyła rządy krwi Vandaira. Ostatnimi czasy jednak stał przed nim jego syn, Roboute Guilliman. Prymarcha był zszokowany stanem psychicznym ojca. Stracił on całe swoje człowieczeństwo, zakładając, że kiedyś je miał, i powitał go bardziej jako narzędzie niż syna. Tysiąclecia na tronie musiały odebrać wszelkie emocje, jakie kiedyś musiał mieć. I tak oto prezentuje się historia najważniejszej osoby dla całej ludzkości w czterdziestym drugim milenium. A teraz pomyślcie, jak można by sprawić, by imperator znowu był żywy, w pełnym tego słowa znaczeniu? Jest na to parę teorii. Dwie najważniejsze to teoria o tak zwanym Gwiezdnym Dziecku oraz teoria o synach imperatora. Pierwsza z nich zakłada, że dusza imperatora tworzy zupełnie nowy byt w osnowie, właśnie tak zwane Gwiezdne Dziecko, i że imperator się odrodzi, tak jak szamani, z których on powstał. Przy czym ta nowa dusza nie może się narodzić, dopóki imperator jest podpięty do złotego tronu. Druga teoria dotyczy synów imperatora. I nie mam tu na myśli prymarchów, mam tu na myśli faktycznych synów. Wiecie, jak imperator przedstawiał kobietom swojego małego przyjaciela. Synowie, lub też dalsi potomkowie imperatora, odziedziczyli po nim ogromną moc i wiele umiejętności, jak na przykład nieśmiertelność. Ale mają też coś od siebie. Są niewidoczni w osnowie, nawet dla własnego ojca. Pewna grupa zwana Iluminatami. No, oryginalność pełną gębą. Ale nieważne. Planują oni zebrać ich wszystkich, chronić przed inkwizycją, która z przyjemnością ich wyłapuje i zabija, i poświęcą ich imperatorowi, tak jak psioników. Energia ich dusz ma niby być bardziej kaloryczna czy coś, oraz ma odnowić imperatora, dzięki czemu znowu będzie mógł poprowadzić ludzkość. Z takich ciekawszych teorii jest jeszcze teoria Boga Wcielonego. Mówi ona, że duszę imperatora można przenieść do fizycznego ciała. Zakłada ona, że imperator jako człowiek mógł stać się Bogiem, to równie dobrze Bóg może stać się człowiekiem. Wystarczy dać mu odpowiednie ciało, tak zwanego świętego awatara, który przyjmie świadomość Boga. Przy czym teoria ta jest strasznie tępiona przez inkwizycję, bo Astronomican siądzie, bo awatar zostanie spaczony przez siły chaosu, albo co gorsza, zamiast imperatora przeprowadzą Boga chaosu do świata materialnego. Co, jak wiecie z poprzedniego materiału, jest możliwe. Albo też awatar może zostać zabitym i esencja imperatora zniknie. Sam też mam swoją teorię, ale jak mówię, jest to moje prywatne zdanie. Nie licząc tego, że Astronomican padnie, a na miejscu systemu słonecznego mamy nowe oko terroru, to gdyby imperator umarł, no po prostu by się zregenerował, dając mu odpowiednią ilość czasu i zakładając, że nie musiałby zasilać Astronomicanu.
Bazuje na tym, że Imperator i jego syn Wulkan mają wspólną cechę. Są luźno tłumacząc wiecznymi, z angielskiego perpetual. I nie da się ich zabić żadnym możliwym sposobem. Dekapitacja, spalenie, rozwalenie na pojedyncze atomy. Prędzej czy później i tak się zregenerują. Coś jak Deadpool. Teraz sobie wyobraźcie, że Deadpool jest imperatorem. Ale abstrahując. Właściwie to jest tylko jeden znany sposób na ich zabicie. Jest to przez artefakt zwany fulgurytem. Jak piorun uderzy w piasek, to powstaje szkło. Jak piorun z mocy psionicznej imperatora uderzy w piasek, to powstaje fulguryt. Jednak zabójczy cios musi zadać odpowiednio silna osoba. Wulkana może zabić tylko inny prymarcha z tą bronią. Więc imperatora musiałby zabić ktoś równie silny, za pomocą tej broni oczywiście, a to ciężko. Czy tutaj zakładam, że napakowany siłami chaosu Horus nie miał możliwości, żeby go zabić? Bez tego artefaktu rzecz jasna. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych teoriach, czy macie jeszcze jakąś inną, dzięki której Imperator mógłby wrócić do świata żywych. A w następnym materiale coś wymyślę. Także nie mam jeszcze tematu, to zobaczycie dopiero jak będzie filmik. Z mojej strony to tyle. Mój Smaczuś, dziękuję za uwagę.